Gość Radia Łódź.
Michał Dąbrowski, kłaniam się Państwu. Zapraszam na najważniejszą rozmowę dnia w Łodzi i regionie. To jest nasze ostatnie takie przedwyborcze spotkanie. Dzień dobry naszemu gościowi w studiu, a z nami Katarzyna Bieńkiewicz z Fundacji Liberte.
Dzień dobry.
Już w najbliższą niedzielę wybierzemy kolejnego prezydenta Polski. Zmierzą się w niej Rafał Trzaskowski z Koalicji Obywatelskiej i kandydat Prawa i Sprawiedliwości Karol Nawrocki. Sondaże pokazują jasny trend. To znaczy Trzaskowski ma nieznaczną przewagę wśród zadeklarowanych wyborców, ale według niektórych badań nawet co 20 wyborca jeszcze nie wie, na kogo zagłosuje, a 1 na 50 nie chce powiedzieć, na kogo zagłosuje. To, co się wyłania z wypowiedzi polityków, to faktycznie i Prawo i Sprawiedliwość, i koalicja mówią, że te wybory będą na żyletki, to znaczy będzie bardzo blisko. Niewykluczone, że te wybory rozbiją się o mniej niż 100 tysięcy przewagi na rzecz jednego z kandydatów. Co nam te wyniki mówią o nas jako o społeczeństwie? Spoglądając też na wyniki z pierwszej tury, czy jesteśmy bardziej podzieleni niż dotychczas, bardziej spolaryzowani?
Nie, myślę, że oczywiście ta polaryzacja istnieje, natomiast czy jesteśmy bardziej spolaryzowani? Nie sądzę, szczególnie jeśli chodzi o wybory prezydenckie, bo tak naprawdę w tej najnowszej historii Polski tylko w 90 roku Lech Wałęsa i w 2000 Aleksander Kwaśniewski zyskali taką wyraźną przewagę nad kontrkandydatami. Natomiast i Lech Kaczyński, i Bronisław Komorowski, i wreszcie Andrzej Duda wygrywali kwestią kilku punktów procentowych.
A teraz to będzie być może nawet mniej niż 1%. Zarówno Nawrocki, jak i Trzaskowski mówią, że będą prezydentem wszystkich Polaków, ale to jest trudno zrobić, to się oczywiście powtarza, ale trudno być prezydentem wszystkich Polaków, kiedy prawie połowa społeczeństwa cię nie chce.
O, to prawda, ja wczoraj prześledziłam kilka sondaży i one wskazują właśnie różnicę jednego, dwóch punktów procentowych na rzecz jednego albo drugiego kandydata, także naprawdę siedzimy dzisiaj tutaj i wiemy, że nic nie wiemy. Nie wiemy też, jaka będzie frekwencja, a przecież do tej pierwszej tury wyborów poszło 2 200 000 osób mniej niż poszło do wyborów parlamentarnych w 2023 roku. Czy oni pójdą w niedzielę, czy się zmobilizują, bardzo trudno powiedzieć.
A w jakim punkcie jesteśmy po tych dwóch tygodniach kampanii? Najbardziej intensywnych, bo wszyscy mówili, że to będzie ten najbardziej gorący okres polityczny w tym roku i faktycznie wszystko na to wskazuje, że tak było. Czy jesteśmy bogatsi o jakąś nową wiedzę po tych dwóch tygodniach, czy może jesteśmy w punkcie wyjściowym, czy może jeszcze coś się zmieniło?
Ja myślę, że nic się nie zmieni. W poniedziałek rano będziemy musieli wstać i pójść do pracy. Natomiast mam też takie poczucie, że my, Polki i Polacy, jakoś się sobie obrzydziliśmy w tej kampanii. Że ta kampania była na tyle brutalna, wszystkie chwyty były dozwolone, ona faktycznie była na żyletki. Jeśli miałabym znaleźć jedno słowo, które dla mnie najlepiej ją opisuje, to jest chyba dyskomfort. Taki dyskomfort, który ja czułam w związku z tym, że miałam wrażenie, że kandydaci nie posługują się w ogóle swoim językiem. Oni mówią tylko to, co chcą usłyszeć wyborcy, więc są nieautentyczni. Mam wrażenie, że oni sami odczuwali ten dyskomfort, taki związany z odejściem trochę od siebie samego w kierunku tego, co chce usłyszeć szeroka publiczność, że partie miały jakiś dyskomfort w związku z kandydatami, których wystawiły i ogólnie społeczeństwo też w takim dyskomforcie funkcjonuje.
Ta kampania faktycznie była bardzo negatywna. Widać to chociażby po hashtagach w social mediach. Byle nie Trzaskowski, tylko nie Nawrocki albo nigdy Nawrocki. Co nam ta kampania mówi o samych kandydatach i o samych partiach? Bo ja mam wrażenie, że to jest trochę taki komunikat, że może nasz kandydat nie jest doskonały i ma pewne deficyty, no ale spójrzcie na tego drugiego.
No i tutaj dochodzimy do tych mediów społecznościowych, bo tak naprawdę algorytmy w mediach społecznościowych sprzyjają polaryzacji społeczeństwa. One sprawiają, że my właśnie opowiadamy się po jednej albo po drugiej stronie, dlatego że media społecznościowe nie lubią tego umiarkowania i letniej atmosfery. One chcą, żebyśmy się wdawali w konflikty, w dyskusje. To generuje odsłony. Plus dezinformacja, która się szerzy za pośrednictwem mediów społecznościowych. Tak naprawdę my powinniśmy w tej chwili, to czego powinniśmy się o sobie dowiedzieć, to to, że powinniśmy bardzo uważnie śledzić te informacje, które do nas docierają, a także te, które podajemy dalej, bo my się przyczyniamy sami do tej polaryzacji. A moim skromnym zdaniem ta polaryzacja funkcjonuje głównie w warstwie politycznej, bo przecież tak naprawdę, kiedy pomyślimy o sobie jako o społeczeństwie, to my wszyscy chcemy tego samego. Chcemy żyć w bezpiecznym kraju, chcemy mieć co jeść, chcemy mieć gdzie mieszkać, chcemy mieć pracę, która daje nam pieniądze, no i idealnie jeszcze satysfakcję. Chcemy być z ludźmi, których kochamy i chcemy być dumni ze swoich społeczności i z siebie samych. Także tak naprawdę, kiedy w poniedziałek rano wstaniemy i spotkamy sąsiadów, to pamiętajmy o tym.
Świat się nie zatrzyma, ale co się może wydarzyć po tej drugiej turze? Bo może się zdarzyć też tak na pewno, że w niedzielę exit poole pokażą, że zwyciężył jeden kandydat, ale w poniedziałek jak się obudzimy i już więcej głosów będzie podliczonych, to zwycięzcą będzie ktoś inny. Potem może się okazać, że zwycięzcą będzie ktoś inny przy już całkowitym zsumowaniu tych wyników, ponieważ jeżeli to się rozbije o taką małą liczbę głosów, to będzie po prostu się nieustannie wahało. Czy czeka nas to, o czym mówi wielu komentatorów, potencjalnie trzecia tura przed Sądem Najwyższym, że któraś ze stron stwierdzi, że te wybory zostały sfałszowane, trzeba je uznać za nieważne.
Politycy chętnie grożą sobie sądami, ale jak przychodzi co do czego, to te procesy się nie odbywają. Ja myślę, że jesteśmy młodą, ale na tyle dojrzałą demokracją, że mam nadzieję, że uda nam się takiej sytuacji po prostu uniknąć i że jedna albo druga strona przyjmie ten wynik wyborów jednak z godnością i skupi się na tym, co dalej, na jakiejś potencjalnej współpracy.
A jeśli nie?
A jeśli nie, nie, ja nawet nie chcę myśleć o takiej sytuacji.
A czy jesteśmy już w takim punkcie tej polaryzacji i tego podziału, że kandydaci, programy, postulaty mają rzeczywiście coraz mniejsze znaczenie i liczy się najbardziej ten szyld partyjny? To znaczy, gdybyśmy wystawili krzesło z logiem PiSu przypiętym do niego i po drugiej stronie taboret z logiem Koalicji Obywatelskiej, to ten rozkład głosów wyglądałby mniej więcej podobnie, bo w tej opowieści chociażby o Karolu Nawrockim tam było wszystko. Mieszkanie, które miało być wyłudzone od pana Jerzego, który przebywa w DPS-ie, chociaż Nawrocki obiecywał mu dożywotnią opiekę, udział w ustawkach kibolskich. Wiele tego było, ale nie widać tego w sondażach. To znaczy, jak rozmawialiśmy tutaj nie raz i nie dwa z ekspertami, to oni mówili, że sprawa z mieszkaniem nie zaszkodzi Nawrockiemu w pierwszej turze, ale powinna zaszkodzić w drugiej, ale tego też nie widać w sondażach.
No tak, wydawało się, że ta sprawa mieszkania będzie tym, co w żargonie politycznym określa się mianem zakonnicy na pasach, ale tak się nie stało. To jest chyba takie największe zaskoczenie tej kampanii. Takie też no, trochę negatywne jednak zaskoczenie. Przypomnij mi proszę pytanie, bo ono było <laughs> naprawdę długie.
Czy kandydaci i programy mają jeszcze jakieś znaczenie? Czy liczy się tylko ten szyld partyjny, strona, po której oni są i ludzie idą i głosują właśnie przeciwko tym drugim?
Wybory są o emocjach. Te podziały i ta polaryzacja funkcjonuje w całej Europie. Te stronnictwa liberalne, europejskie i takie bardziej konserwatywno-narodowe są naprawdę wszędzie. Nie jesteśmy żadnym wyjątkiem. Musimy pamiętać o tym, że prezydent w polskim systemie politycznym nie jest rozgrywającym, jakkolwiek ma pewne narzędzia, które pozwalają mu skutecznie albo blokować, albo wspierać działanie rządu. Ale tak naprawdę, kiedy myślimy o prezydencie, to myślimy o tej osobie, która nas reprezentuje na zewnątrz, więc jednak chcielibyśmy się z nią utożsamiać albo przynajmniej się jej nie wstydzić. Nie sądzę, że gdybyśmy wystawili kozę i krzesło, to tutaj ten wynik byłby taki sam. Oczywiście są te żelazne elektoraty, ale tak naprawdę ja apeluję, żebyśmy pamiętali, że my wszyscy chcemy tego samego.
A z czego wynika to, o czym przed chwilą powiedziałaś, to znaczy ta odporność na pewne informacje i na pewne doniesienia dotyczące jakiegoś kandydata, chociażby ta sprawa mieszkania przejętego od pana Jerzego. To znaczy spadł autorytet dziennikarzy, czy może w tej infosferze, kiedy coś się pojawia raz na 12 godzin, dotyczy jednej osoby, to ludzie po prostu już za tym nie nadążają.
Po pierwsze, te social media, o których już rozmawialiśmy, one jednak w cudzysłowie pomagają nam w tym, żebyśmy przyjmowali takie polaryzujące postawy. Natomiast musimy też pamiętać, że Polacy są społeczeństwem, któremu brakuje takiego zaufania społecznego. To jest jakiś relikt PRL-u, w którym jako obywatele Polacy nie mieli prawie żadnego wpływu na to, co się dzieje w państwie. Nie mieli żadnych mechanizmów kontroli i uznawali, że to, co publiczne, jest tak naprawdę niczyje. A społeczeństwo obywatelskie traktuje to jako wspólne. W związku z tym nam jest naprawdę łatwo się dzielić na te frakcje, naprawdę łatwo wierzyć w informacje, które dostajemy, o które politycy dbają, żeby były bardzo przekonujące. Także nie jesteśmy tutaj żadnym wyjątkiem, ani w skali Europy, ani w skali świata. Rosną nierówności, rośnie poczucie zagrożenia i ono sprawia, że łatwo się stawiamy w takich pozycjach swój i wróg.
Katarzyna Bieńkiewicz z Fundacji Liberte, bardzo dziękuję za rozmowę, podczas której padło między innymi, że w poniedziałek, niezależnie od wyniku wyborów, świat się nie zatrzyma.
Bardzo dziękuję.
Niemniej jednak zachęcamy do tego, aby w niedzielę pójść na wybory i zagłosować i zdecydować o przyszłości naszego kraju. Do zobaczenia na wyborach i do usłyszenia na antenie Radia Łódź.